Cześć, ja nazywam się Maciek, jestem fizjoterapeutą. W dzisiejszym materiale krótko opowiem Wam o entezopatii więzadła rzepki, czyli o kolanie skoczka, a później pokażę Wam kilka przykładowych ćwiczeń do autoterapii. Także jeżeli mówimy o kolanie skoczka, no to musimy wiedzieć w ogóle, gdzie to więzadło rzepki przebiega, a mianowicie dzieje się to od podstawy rzepki do guzowatości piszczeli i jest to nic innego jak zapalenie tego właśnie więzadła. Co do kolana skoczka, jak i reszty zaburzeń stawu kolanowego, warto też wiedzieć, że zazwyczaj są to zaburzenia łańcuchowe, czyli jakby dochodzi nam do dysbalansu mięśniowo-powięziowego. Kiedy na przykład przednia część uda działa nam, powiedzmy sobie, za mocno, a tylna część uda nie działa nam wcale. Tak samo może mieć na to wpływ wyhamowany brzuch, wszystkie te inne struktury. To ma bardzo duży wpływ na kolana i warto to sobie sprawdzić u fizjoterapeuty, czy tam wszystko działa poprawnie, jeżeli nie, to co jest nie tak, dlaczego jest nie tak i wszystkie te dysfunkcje sobie wyeliminować, żebyśmy dopiero mogli przejść do właściwej pracy z kolanem. Dobra, jak mamy to omówione, to przejdziemy sobie teraz do prezentacji przykładowych ćwiczeń do autoterapii. Pierwsze ćwiczenie do wykonania samemu w domu, właściwie można powiedzieć pozycja obowiązkowa, jeżeli chodzi o kolano skoczka, to jest taka forma oporowego rozciągania, taka mocna praca ekscentryczna. Jak to wygląda? Zakładając, że moje lewe kolano jest dysfunkcyjne, robimy sobie w nim wyprost. Drugą nogę zakładam na, powiedzmy sobie, chorą i te nogi siłują się ze sobą. Chodzi o to, żeby to kolano nam się zginało, natomiast ono jakby równocześnie zginając się próbuje dojść do wyprostu. I o to właśnie chodzi w tym oporowanym rozciąganiu. Jedna noga siłuje się z drugą i tak to wygląda. Dobrze jest to sobie zrobić w trzech seriach, od 10 do mniej więcej 12 powtórzeń, ale pamiętając o tym, że nie może to ćwiczenie prowokować nam dolegliwości bólowych, bo jeżeli tak się stanie, to musimy natychmiast zaprzestać wykonywać to ćwiczenie. Najlepiej zgłosić się wtedy bezpośrednio do fizjoterapeuty. Ćwiczenie numer 2, też skoncentrowane troszeczkę bardziej na ekscentryce. Dobrze, jakbyście mieli za sobą jakiś fotel, krzesło, no może być jakaś kanapa, łóżko, cokolwiek. Jak to wygląda? Robimy sobie przysiad jednonóż, ale tylko w dół. Czyli rozciągamy to więzadło jednonóż, będziemy wstawali obunóż. Zobaczcie, jak to wygląda. Stajemy sobie wyprostowani, stopy na szerokość bioder. Podnosimy sobie jedną nogę, zostajemy tylko na chorej. Robimy sobie przysiad.
To stawiamy drugą nogę, podnosimy się. I znowu przysiad jednonóż. To nie jest takie proste, także uważajcie. I wstajemy. Przysiad i wstajemy. Powtarzamy sobie znowu 3 razy po 8 do 10 powtórzeń. Tak samo jak poprzednio, wykluczamy dolegliwości bólowe, one są niedopuszczalne w żadnej formie wykonywanych przez nas ćwiczeń. I ćwiczenie numer 3, myślę, że najmniej męczące ze wszystkich, bo to tak naprawdę tylko rozciąganie mięśnia czworogłowego uda. Zatem kładziemy się na boku zdrowym, tak żeby było nam wygodnie. Zginamy sobie mocno kolano, ręką chwytamy za stopę, mocno tutaj dociągamy przednią część uda. Możemy sobie troszeczkę tam pokombinować z tą nogą, dać ją troszkę do tyłu, czyli zrobić wyprost w stawie biodrowym. Pogłębi nam to rozciąganie. Przytrzymujemy sobie tak około 30 sekund. Puszczamy. Krótka chwila odpoczynku. Zginamy ponownie i naciągamy przez kolejne 30 sekund. Nie róbcie czegoś takiego, że sobie pogłębiacie jakkolwiek te ruchy, to jest bez sensu. Po prostu trzymamy, wytrzymujemy 30 sekund i odpuszczamy.
W przypadku kolana skoczka warto sobie też zaaplikować prosty masaż poprzeczny więzadła rzepki, żeby delikatnie je tam porozluźniać, dokrwić. Wszystko to się super sprawdzi, jeżeli będziemy to mniej więcej robili 2 razy dziennie, tak po 10-15 minut nawet. Wiedząc, gdzie ono przebiega, czyli od rzepki do guzowatości piszczeli, przykładamy sobie dwa palce i prostymi ruchami w poprzek więzadła staramy się je troszeczkę jakby przepchnąć. W jedną, w drugą stronę. Jeżeli uda Wam się wyczuć, czy to więzadło idzie gorzej na przykład w prawo, to skupcie się nieco bardziej, aby iść w tą stronę restrykcji. Tam, gdzie jest ono gorzej przesuwalne, to bardziej się skupiamy, żeby w tym kierunku właśnie te ruchy poprawić. Ale jeżeli tego nie wyczujecie, to się nie martwcie, po prostu pracujecie sobie jednostajnie w lewą, w prawą stronę. I tak przez około, no mówię, 10-15 minut. I ćwiczenie numer 4, troszeczkę bardziej zaawansowane, już nie takie proste jak te poprzednie. Jeżeli robicie to w domu, powiedzmy sobie na zwykłej podłodze, fajnie jakbyście sobie podłożyli pod stopy jakąś szmatkę albo ręcznik, żeby nogi nam się swobodnie ślizgały jakby po powierzchni. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Bo tak, z tej pozycji będziemy się kładli.
Głowa swobodnie leży na ziemi. I co teraz robimy? Unosimy sobie wysoko biodra. Brzuch mamy cały czas napięty, pośladki napięte. Stopy delikatnie unosimy i piętami szuramy pomału do przodu. Jak już wyprostujemy nogi, swobodnie sobie wracamy i znowu unosimy sobie biodra, wszystko napięte, stopy, palce do góry i pomału, pomału, pomału prostujemy sobie nogi. To, co zobaczyliście przed chwilą, to była tylko propozycja ćwiczeń do autoterapii. Mam nadzieję, że Wam pomoże, ale pamiętajcie, że każde zaburzenie dotyczące kolana jest mimo wszystko globalne, a nie tylko lokalne, także warto odwiedzić sobie fizjoterapeutę. A ja tymczasem dziękuję Wam, że dotrwaliście ze mną do tego momentu i do zobaczenia w następnych materiałach. Dzięki, trzymajcie się, cześć.